Hej, dzisiaj kręcimy pierwszą scenę do teledysku Jacka Wrony. Zaczyna się w kebabie. Mała historia o tym, że jednak czasem warto rzucić wszystko. Pierwsze lekcje robienia kebaba już były. Doświetlenie planu. Do zobaczenia w kolejnej scenie. Tym razem nagrywamy ujęcia w pociągu i na dworcu. Jacek coraz bardziej się rozkręca.
O, upaćkałem sobie buty, kurde, jego mać.
Także nie obeszło się bez problemów. Z wczorajszego dnia jesteśmy bardzo zadowoleni. To była całodniowa charówka, ale było warto. Na koniec nakręciliśmy piękne ujęcia nad Czarnym Stawem. Akurat słońce specjalnie dla nas postanowiło zaświecić i wyjść za chmurki, nie schowało się za górę.
Znaczy, jak ty to mówisz, to spoko jest, nie?
Czekamy jeszcze, może nakręcimy piękną panoramę gór o złotej godzinie, w sam raz na zakończenie filmu, aby zainspirować ludzi do podróży, do spełniania marzeń. Gimbal z Lumixem spełnił swoje zadanie. O, jaki fajny chrząszcz tu spaceruje. Tym razem kręcimy ujęcia w widoku nad zalewem. Makijaż już prawie skończony. Dobra, wy sobie rozmawiacie i Kasia zobaczy ekipę zaraz.
Ekipę Friza.
Ekipa Frizera, tak? Tak. To jak to leciało? Frizera.
Siadajcie, siadajcie na swoje miejsca.
Frizera.
Jesteśmy po pierwszych ujęciach, teraz czekamy trochę na zmierzch.
Tak, tak.
I start!
That body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.